Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Zewnątrz, wewnątrz. Z zewnątrz pięknie, pozory sprawiedliwości. Wydaje się, że jeszcze to i tamto i owo. Wszyscy widzą. Pod spodem zaś plugastwo, obłuda, nieprawość, trupie kości. I do tego koniecznie w takich wypadkach bezwzględna walka z posłanymi przez Boga. Zagłuszanie, eliminowanie, mordowanie. Przepędzanie jak najdalej od swoich uszu tego, co mądre i profetyczne, co od Boga samego. Skąd my to znamy? Co nam to przypomina?
Ten materiał wideo powstał dzięki zaangażowaniu wielu osób. Obejrzałeś go za darmo, bo troszczymy się o promowanie wartościowych treści. Jeśli Ci się podobał i chciałbyś zobaczyć kolejne, wesprzyj nas. Fundacja Gość Niedzielny.